Przyszły tydzień w Mediatece zapowiada się pełen zróżnicowanych spotkań. Będzie zarówno kryminalnie, jak i nieco bardziej naukowo, czyli dla każdego coś ciekawego. Rozmów na pewno nie zabraknie. Pierwsze z zaplanowanych spotkań odbędzie się w środę dwudziestego siódmego listopada o godzinie siedemnastej. Lubicie kryminały? Może macie ochotę na wycieczkę w Karkonosze. Zarówno dla miłośników gór, jak i dla czytelników kryminałów to spotkanie autorskie ze Sławkiem Gortychem i ono zapowiada się niezwykle interesująco. Sławek Gortych to autor popularnych książek z cyklu Karkonoska seria kryminalna, a w trakcie spotkania na pewno opowie o kulisach powstawania książek oraz o inspiracjach, które znajduje w górach. Dzień później, w czwartek, dwudziestego ósmego listopada, także o godzinie siedemnastej odbędzie się spotkanie z psychologiem. Pani Monika Kolańska poruszy temat depresji. Dowiemy się, w jaki sposób można rozpoznać depresję, jakie są jej przyczyny i skutki, czy jakie kroki podjąć, by odzyskać równowagę psychiczną. Przypominamy, środowe i czwartkowe spotkania w Mediatece rozpoczynają się o godzinie siedemnastej.